Krzysztof, podróżnik online roku National Geographic Polska 2015 czy 16. Wychodząc z domu zapomniałem paszportu. Musiałem się wracać po niego. Ledwo zdążyliśmy. Jakieś 10 sekund przed pociągiem do lotniska. Także jak już mówiłem, lecimy dzisiaj na Sri Lankę. Historia, która za tym stoi, jest taka, że jakoś w zeszłym roku zapisaliśmy się do Międzynarodowego Stowarzyszenia Blogerów Podróżniczych PTBA, Professional Travel Blogger Association. Zgłosiliśmy się potem do takich nagród dla blogerów podróżniczych. W końcu nie zostaliśmy nominowani. Natomiast zostaliśmy zaproszeni na taką wycieczkę promującą Sri Lankę jako kraj, organizowaną przez sieć hoteli oraz przez sri lankańskie linie lotnicze. Co to jest?
Materac. Materac, który Neymar.
A. Neymar reklamuje materac. To jest właśnie Neymar. Więc no załapaliśmy się na taką wycieczkę, zobaczymy. Ja jestem trochę sceptycznie nastawiony, bo trochę to turystycznie wszystko wygląda, ale może będzie fajnie i może nakręcimy coś fajnego. Od razu mówię, to na pewno nie będzie eksploracja żadnej dzikiej Sri Lanki ani nic takiego, bo nie. Nasz samolot ma opóźnienie, już prawie godzinę. Więc trochę mi się nudzi. Już 2 godziny czekamy na samolot.
本日の出国取り消しのお手続きが必要なため、
Nasz lot został właśnie odwołany.
入国審査場にお進みいただきます。特別なお手続きになりますので。
Mamy stać w tamtej kolejce, żeby nam się zapisać na hotel chyba i jutro będziemy lecieć. Zabawne, bo chyba spędzimy noc w Naricie. To jest takie miasto pod Tokio, gdzie tylko na lotnisko się jedzie. Nikt nigdy nie spędził tam nocy. Jadą nasze bagaże. I nasze jedzenie, którego nie zjedliśmy.
Pierwszy raz w życiu mi się zdarza, żeby samolot był odwołany. To jest w sumie dobrym wynikiem jak na to, że już dużo się nalatałem. Idziemy na przodzie kordonu ludzi, którzy będą teraz przechodzić przez odwrotną kontrolę paszportową. Coś im się jednak pojebało i wracamy do bramki. Mieliśmy świetny plan, żeby być na samym początku tego kordonu ludzi, ale kordon się odwrócił. Więc jesteśmy na samym końcu kilkuset osobowej kolejki do... Fajnie, że wracamy do Japonii. Nie mogę się doczekać sushi i ramenu, tonkotsu,
Shabu shabu, sukiyaki, tempura,
yakitori,
onigiri,
takoyaki.
McDonaldo.
I dostaliśmy voucher na hotel. To jest w ogóle, jaka to jest w ogóle skomplikowana procedura, nawet sobie człowiek nie zdaje sprawy, że na przykład jakby ktoś kupił rzeczy na duty free, to potem oni z tym mają problem, bo nie można ich chyba wwieźć, nie można z nimi wyjść z lotniska. Tak samo jest z wizami przecież, że wbijają ci wizę. Znaczy nie w naszym przypadku, ale jak masz wizę 90-dniową na przykład. Czuję się w sumie przez to jak na wakacjach, bo całą robotę zrobiliśmy przed wyjazdem, żeby nie musieć teraz pracować, tylko skupić się na filmikach ze Sri Lanki. A nie możemy zrobić filmiku ze Sri Lanki, więc jest laba.
Fajnie jest, podoba mi się.
Turystyczna piosenka na... Pusty autobus. Łup, łup, kto na party w autobusie? Jest i Pepper.
皆さん、僕のことはご存知ですか？
Ej, no całkiem spoko. Wprowadzili nas prosto na poczęstunek. Nie zamierzam być w żaden sposób złośliwy wobec linii lotniczych. Domyślam się, że to nie wynika z żadnej tam złej woli czy niekompetencji, tylko po prostu się czasem zdarza, że tak jak mnie się psuje kamera, to im się psuje samolot. Muszę wam coś wyznać. Jestem odporny na uroki bufetów, umiem się kontrolować, ale jak dostaję w swoje ręce taki <laughs> ekspres do kawy, to wypijam chyba z 5 kaw zawsze. Jedzcie cynamon, pijcie cynamon. W kawie, w płatkach. Zdrowy. Cynamon.
あ、ようこそ。カジュアルリゾートダイニングセリーナにお越しいただきありがとうございます。
Dobra, no żarty żartami, ale czas się zdrzemnąć. Lepiej. Macie czasem tak, że zasypiacie i sen jest tak intensywny, że aż wam tak huczy w głowie, że budzicie się zmęczeni. To tak właśnie miałem. Śniły mi się postacie z Gry o Tron. Że była Lady Stoneheart i że się utopiła razem z Littlefingerem pod wodą. Czuję się, jakbym miał dzisiaj pierwszy wolny dzień od tygodni, więc mogę sobie wreszcie pofilmować fajne rzeczy. Poćwiczymy sobie długą soczewkę. Kasia jest przeziębiona, dlatego jest tak trochę mniej Kasi ostatnio. Pokaż? No nie wiem. To jest bez sensu. Tokio tak nie wygląda. Teraz tak sobie pomyślałem, może dlatego tak mi się tutaj podoba, bo tu jest cicho po prostu. Po 2 latach bycia w Tokio doceniasz, że jest tak... No nie ma tu za bardzo co kręcić. Chciałem się wyżyć artystycznie, a... To wygląda ładnie. No to tyle pięknych ujęć natury na dzisiaj, bo zaszło słońce. Czas na łobiot. Odkąd staram się zdrowo odżywiać, moje ulubione danie to bufet. To jest jedyna możliwość, żeby się najeść tylko i wyłącznie zdrowymi rzeczami. Bo można na przykład bez ograniczenia jeść warzywa. Bez węglowodanów.
I banany w czekoladzie.
I banany w czekoladzie. No dobra, to jak już jesteśmy na wakacjach, to zróbmy deser. Co to w ogóle było? Maszyna do rozmrażania lodów. Ja generalnie nie lubię owoców, ale te małe skurwysyny są takie dobre. Specjalnie dla was, ziomeczki, cytryna challenge.